Mam na imię Tomek, trzydzieści lat i jestem hazardzistą, jestem alkoholikiem. Jeśli chodzi o uzależnienie, to te problemy już się ciągnęły przez dziesięć lat. To były tylko zakłady bukmacherskie. Na początku to miała być zabawa, ale wciągnęło mnie to praktycznie od pierwszego zagrania. No i zaczęły się pożyczki, potem długi i kolejne konsekwencje, które się jakby ciągnęły przez kolejne lata.
Mam czterdzieści pięć lat. Ojciec był alkoholikiem, w domu była przemoc. Zaczęły się moje stany lękowe, stany napięcia, gdzie nie wiedziałem, jak sobie poradzić. Gdzieś tam to tłumiłem, ale to i tak wychodziło z czasem. W wojsku już w ogóle nie miałem wytrzymać. Wypuścili mnie do cywila, powiedzieli, żebym to leczył. Pani psycholog skierowała mnie do, e, do psychiatry. Psychiatra na początku przepisał leki. Nie wiedziałem o tym, że można się szybko od nich uzależnić.
Miałem okazję z moją żoną wyjechać na kontrakt do Niemiec, do pracy jako lekarz i terapeuta w ramach Błękitnego Krzyża. To jest organizacja międzynarodowa, która zajmuje się od ponad stu pięćdziesięciu lat pomocą osobom uzależnionym i ich rodzinom. I byliśmy tam prawie trzy lata i po tym okresie wróciliśmy do kraju i stwierdziliśmy, że będziemy kontynuować tą pracę. Od dziewięćdziesiątego siódmego roku istnieje oddział regionalny Fundacji ETOK w Warszawie, który się przekształcił z czasem w Śląską Fundację Błękitny Krzyż. Zajmujemy się profesjonalnie uzależnieniami od wszystkiego, to znaczy od substancji psychoaktywnych, alkohol, narkotyki, od uzależnień behawioralnych, głównie hazard.
Jestem tutaj już ponad rok, rok i trzy miesiące dokładnie. Ukończyłem tutaj też całą terapię i myślę, że dlatego jakby jestem już dużo spokojniejszy. No początki były trudne, ale tak krok po kroku jakby szukałem sobie tutaj i zainteresowań, i zajęcia. Zacząłem gotować na ośrodku, no i jestem do tej pory kucharzem, tak wyszło.
Mamy zarówno placówki ambulatoryjne, mamy w tej chwili cztery poradnie dla dorosłych i mamy trzy poradnie dla dzieci i młodzieży, które zajmują się zarówno leczeniem i profilaktyką oraz zdrowiem psychicznym.
Posiadamy oddział detoksykacyjny i posiadamy ośrodki stacjonarne, zarówno terapeutyczne, jak i poterapeutyczne. W tej kategorii ośrodków poterapeutycznych tak szerokiej oferty dla osób uzależnionych to raczej nikt nie ma w tej chwili.
Znajdujemy się w nowo budowanej klinice leczenia zespołów abstynencyjnych, rehabilitacji psychiatrycznej. Budynek jest szczególny w tym sensie, że budują go mieszkańcy, pacjenci naszych ośrodków, naszych placówek. Nie tylko znaleźli tutaj bezpieczne miejsce, miejsce, gdzie odbywają swoje długoterminowe terapie, ale też mogą tutaj pracować, zarabiać pieniądze i w ten sposób, wychodząc stąd, już są usamodzielnieni, mogą wynająć swoje mieszkania, mają zawody. I to jest taka charakterystyka fundacji, że pomagamy kompleksowo.
Wróciłem trochę do swoich też pasji, do uprawiania sportu, do biegania amatorskiego, do gry na gitarze. No i przede wszystkim ukończyłem terapię i jestem trzeźwy. Jakby i to jest najważniejsza rzecz, która tutaj się wydarzyła.
Najmłodsi nasi beneficjenci to dzieci z przedszkola z różnymi zaburzeniami psychicznymi i również już nadużywaniem nowych technologii. A najstarszy nasz pacjent ma osiemdziesiąt osiem lat. Mieliśmy zjazd dwudziestopięciolecia Fundacji w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Na ten czas mówiliśmy o około dwudziestu pięciu tysiącach osób uzależnionych, które się przewinęły przez nasze placówki w kategoriach ambulatoryjnych. A oprócz tego na detoksie mamy około siedem tysięcy osób, które fizycznie były, często kilkakrotnie, bo średnio mamy tam powiedzmy dwa do trzech pobytów na jedną osobę. Mamy dział ten długoterminowego pobytu, czyli na przykład tutaj w Bielsku i w, podobnie w Pszczynie, to jest kilkaset osób na przestrzeni dwudziestu lat. No, jeśli chodzi o dzieci i młodzież, to jest nowa nasza działka, od pięciu lat prowadzimy tą pracę, no to myślę, że około tysiąc dzieci przeszło przez nasze ręce.
Sukces nie polega na tych wynikach globalnych. Nigdy o tym ja tak nie myślałam. Bardziej ja osobiście myślę o konkretnych osobach, które przeszły tą ścieżkę i myślę, że właśnie w tym gdzieś jest takie źródło naszej motywacji, czyli zobaczenia człowieka i jego chęci do zmiany.
Zaufać terapeutom i specjalistom, nie wstydzić się swojego problemu, bardzo dużo o tym rozmawiać, nie poddawać się jakby przy takich jakichś porażkach, które się też zdarzają wielokrotnie na początku. No i przede wszystkim to codziennie rano sobie wstawać i mówić samemu sobie, że jakby ja się nie odegram, jeśli chodzi o hazard, oraz nie rozwiążę swoich problemów przez, przez nałóg, tylko mogę podejść do tego w zupełnie inny sposób, ale muszę sobie dać czas.
Ja sobie tak mówię, jak, jak, jak nie biorę, no to ja jestem wygrany. A jakbym brał, to schodzę na drogę przegraną. Życie na trzeźwo, czy życie w abstynencji jest naprawdę o wiele, wiele yy, bezcenne, jest bezcenne.